Drugi rajd samochodowy 111 Jezior już za nami. Organizatorem tego przedsięwzięcia był powiat choszczeński wraz ze stowarzyszeniem, które zajmuje się rajdami. Głównym organizatorem był Maciej Raczewski. Mam nadzieję, że całe przedsięwzięcie podobało się Państwu, mieszkańcom Choszczna, mieszkańcom całego powiatu. Były dwa odcinki, jeden odcinek prolog choszczeński.
Dzięki temu, że się dopchają, będą mieli zaliczony czas. Brawo! Jeszcze kawałek do mety.
Specjalnie przypominam Państwu naszego byłego starostę Adama, którego wspominam bardzo ciepło i bardzo dobrze, bo właśnie ten rajd był takim naszym wspólnym marzeniem, żeby to zrealizować. I tak jest. Mam nadzieję, że Adam się cieszy. Chłopaki, czyli Maciek i Paweł Andrzejaszkiewicz, jechali jak zawsze dla taty.
Jeden. Poszedł. Lewy jeden, do lewy jeden. Lewy jeden, do lewy jeden. Nawrót w prawo, nawrót w prawo.
Maciek, przepraszam, Maciek Andrzejaszkiewicz i Paweł Andrzejaszkiewicz. Maciek Andrzejaszkiewicz. Brawo, brawo, brawo.
Nie było tak źle.
No to ten sport na tym polega. Polega na tym, żeby jechać najszybciej jak potrafię, najszybciej jak pozwala mi samochód, jak pozwalają dane warunki na trasie. Każdy gdzieś tam tego limitu szuka. No, walczy tych kilkudziesięciu kierowców, każdy chce być najszybszy, każdy gdzieś to musi znaleźć te swoje ułamki sekund. W tym wypadku no, zabrakło przyczepności, może jakiś mały błąd w opisie trasy, no i tak to się kończy. No i tak to była delikatna stłuczka, bo tak naprawdę nic wielkiego się nie stało. Gdyby nie ten wielki krawężnik, który tam jest, który zdemolował podwozie tego Lancera, to oni pojechaliby dalej. Podejrzewam, że zmieniliby te koła za metą i w ogóle nie byłoby o czym mówić. No niestety to uderzenie pod takim kątem było, że wbiło półoś do dyfra i skończyła się jazda. Dzisiaj już nie wystartowali.
No, poczyniliśmy trochę modyfikacji, tak żeby zwiększyć trochę moc, żeby być bardziej konkurencyjnym, bo jednak w naszej klasie jest najwięcej załóg, więc zobaczymy.
A w jakiej klasie jedziecie?
W trzeciej, do pojemności 1600.
Czyli zostały zmienione wałki rozrządu, został zmieniony dolot powietrza, przerobiony delikatnie wydech. Cały czas się uczymy, to nie jest tak, że ktoś przychodzi, siada i potrafi jeździć, to.
Trzeba to wyjeździć po prostu, zarówno jeśli chodzi o opisywanie trasy, znajdywanie jakichś takich miejsc, gdzie można przyciąć, czy poprawić czas, no to z pętli na pętlę to wychodzi zawsze. Fajne, fajne odcinki, miejscami wymagające, bo nawierzchnia jest nie do końca równa.
Sądzę, po pierwszym odcinku specjalnym na pewno będzie wymagający, jest bardzo podbijający, zakręty są bardzo szybkie, no będzie trzeba uważać.
Że jesteśmy w samochodach powyżej 2 litrów, czyli 2000 pojemności.
No tutaj akurat to jest ponad 400 koni mechanicznych.
No to jest bardzo droga impreza. My jako klub, który nie prowadzi działalności, to opieramy się na dotacjach, na tym, co zdobędziemy od sponsorów, a z roku na rok, no niestety coraz trudniej pozyskać takie pieniądze, żeby na odpowiednim poziomie tę imprezę zorganizować i odpowiednio bezpieczną ona była, bo wiadomo, że najdroższe to jest zabezpieczenie tej imprezy.
Czy sam pan próbował lub chciał wziąć właśnie udział kiedyś w takim rajdzie?
No od tego zaczęła się moja przygoda z tym sportem, bo najpierw byłem zawodnikiem i potem przypadkiem troszkę trafiłem do organizacji, w związku z tym, że auto, nie mogłem wystartować w jednym z rajdów, miałem auto niesprawne i przeszedłem na tą złą stronę mocy, czyli pomagałem kolegom sędziom.
No i jakoś to wszystko tak powoli zaczęło się rozwijać, że z tej strony zawodnika zacząłem coraz częściej, coraz częściej i teraz już regularnie tak naprawdę organizuję. No, do czynienia mam jeszcze tylko tyle, że szkolę też z kierowcą jako instruktor sportu samochodowego, także dalej od tej strony gdzieś tam kierownicy cały czas jest na bieżąco, mam do czynienia.
W tym momencie również bardzo serdecznie chciałabym podziękować wszystkim sponsorom, którzy się włączyli w naszą wspólną organizację, a także bardzo serdecznie podziękować wszystkim pracownikom powiatu choszczeńskiego, starostwa powiatowego, którzy włączyli się w taką całą organizację tego przedsięwzięcia, Widać ich było w białych koszulkach. Mam nadzieję, że sprawiło to również im wiele przyjemności i serdecznie Wam, kochani, za to dziękuję. Również bardzo serdecznie dziękuję burmistrzowi Choszczna za to, że właśnie w Choszcznie mogliśmy ten prolog zrobić. Robert, serdeczne podziękowania.
No to, co jest u nas charakterystyczne na rajdowych Mistrzostwach Polski Zachodniej, od kilku lat mamy partnera, firmę, która wycina dla nas indywidualnie projektowane statuetki charakterystyczne dla danego regionu czy dla danego rajdu. To też takie trzy duże jedynki z szachownicą. Za chwilę to zobaczymy w kolorze herbu, czyli ten czerwień, pomarańczowa, coś. Oczywiście kobiety określą dokładnie, jaki to jest kolor w herbie, oprócz szarego. Takie za chwilę rozdamy. Dodatkowo od naszych sponsorów upominki, czyli to są akcesoria, gadżety motoryzacyjne. No i główna nagroda to tylko w Choszcznie coś takiego jest. Rok temu już to mogliśmy dzięki hojności pani starosty rozdać. W tym roku także nagroda za zwycięstwo w generalce Hans, czyli to jest ten system stabilizacji karku, system stabilizacji szyi dla kierowcy. To jest chyba najlepszy wynalazek, który zwiększa bezpieczeństwo od dobrych kilkudziesięciu lat. Wszystkie urazy tych kręgów szyjnych praktycznie redukuje do zera, bo trzyma głowę na swoim miejscu.
Za nami drugi rajd, przed nami przygotowanie do następnego. No i tego bym sobie życzyła, żeby w przyszłym roku również pamięć o Adamie właśnie w tym rajdzie trwała jak najdłużej. Serdecznie dziękuję.